Witamy w MelanżowniaTV
Witamy w MelanżowniaTV. Dziś przedstawimy Wam terraformację Marsa. Wracamy po długiej przerwie, yy, która była spowodowana yy, czterdziestoma czterema dniami yy, mojego oczekiwania na kamerę, która yy, aż tyle dni przesiedziała w serwisie. Także zastanówcie się, jeśli będziecie chcieli coś kupić w pewnym planetarnym sklepie yy, między Jowiszem a Uranem. Yy, yy, jak to wszyscy mawiają, prawda, żeby nie robić reklamy, czy też antyreklamy. Yy, <laughs> no ale nie o Saturnie dzisiaj mowa, tylko o Marsie.
Mhm.
E, Jak widzicie, miałem czterdzieści cztery dni na wymyślenie dobrego suchara, więc mam nadzieję przynajmniej, że...
Nie, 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 powie, nie powiedział jaki efekt naprawdę piorunujący. Mam nadzieję, u was pewnie też. <laughs> Dobrze.
<laughs> Mam nadzieję, że nie krócej będziecie się z tego śmiali. Terraformacja Marsa. Gra, która jest, słuchajcie, no hitem hiciorów tego roku.
Tak, pewnie jesteśmy ostatnimi, którzy jeszcze jej nie zrecenzowali.
Hitem hiciorów, ponieważ no, no, było mnóstwo gier, które, prawda, pretendowały do miana tego, że będą najlepszą grą tego roku, natomiast
Przede wszystkim cały, całkiem sporo gier o Marsie, ten motyw, motyw, leitmotiv tego roku.
tak, no w zeszłym roku wszyscy obejrzeli Marsjanina, więc raz, dwa wszyscy <laughs> designerzy wzięli się za eksploatowanie tegoż tematu. Także konkurencja była bardzo duża, bo jeszcze tym bardziej, że w Polsce w, po, zaczynają pojawiać się też starsze gry o Marsie, które do tej pory nie były w Polsce wydane. Sam Mars jest hitem S N numer jeden na Geekbazie z, z targów. No i tak gra przyszła znikąd, a tu nagle wszyscy po prostu pieją z zachwytu, zachwycają się.
Myk.
No i zobaczmy, czy
Czołówka rankingu B G G szturmowana po prostu z prędkością światła niemalże.
już, już gra weszła do pierwszej setki, a została wydana nie tak dawno. No dobra, to może najpierw zastanówmy się, co my tu mamy. Mamy bardzo dużo staffu, też stosunek ceny do jakości jest naprawdę powalający. No,
No przede wszystkim do ilości, bo co do jakości to nie, niektórzy mają inne zdanie, ale e, generalnie my, my uważamy, że gra, my uważamy, że gra jest całkiem w porządku.
do ilości, tak.
No i graficznie e, na, na tych planszetkach trochę latają, trochę latają te kosteczki, ale to też jest pewien sposób, o którym powiemy pod koniec.
Rzeczywiście graficznie można mieć pewne zastrzeżenia. Te, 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 te grafiki no, nie trzymają takiego standardu, jaki ostatnio został wytyczony. Natomiast y, każda karta jest inna i to też trzeba docenić, że naprawdę y, również i każda grafika na każdej karcie jest inna. Tutaj mamy przepiękne kosteczki, które wyglądają, jakby były metalowe y, i są naprawdę ładne.
To, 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 to jest świetne, to prawda.
I już się, już się pojawiły zarzuty, że się ścierają. Nic mnie to nie obchodzi, słuchajcie, nie słuchajcie takich zarzutów, bo to jest dużo fajniejsze od, od drewna. No ale może przejdźmy do jakiegoś tam streszczenia zasad. Generalnie ta gra skupia się na kartach. To kart mamy całą masę w toku gry, jak widzicie, jest ich tutaj mnóstwo. Mielimy nimi cały czas, obracamy, Decydujemy się, które karty chcemy wyłożyć, które chcemy zachować na później. Karty cały czas nas kosztują, musimy za nie płacić i jest ich tak dużo, tak dużo możemy ich nakupić, że nie ma szans, żebyśmy wszystko wyłożyli, co byśmy chcieli. Tutaj gra stawia nas przed takimi mocnymi dylematami, co jeszcze w tej grze zdążę kupić, a czego już nie i z czego muszę zrezygnować.
Kombos goni kombos. Problem polega na tym, że z każdą turą, e, zanim ten kombos zdążycie, zdążycie wykonać, dobierzecie kolejne karty, a przynajmniej znaczy, to jest najgorsze w tej grze. Otrzymacie je na rękę i możecie je kupić, wydać pieniądze, żeby w ogóle tę kartę mieć i potem jeszcze wydać pieniądze, żeby ją zagrać. Więc no, widzisz, to już jak się pewnie domyślacie, kołderka jest bardzo krótka. Na kombosy po prostu się proszą, zagrać jeszcze to, to, to i to, a czas ucieka.
Tak, czas ucieka, a w turze robimy zdecydowanie mniej niż byśmy chcieli zrobić. Jak już z tych kart nawybieramy, to najczęściej karty będą nam albo dawać nasze bonusy do naszej produkcji, czyli będą przyspieszać nasz rozwój, ale też no, żadna karta nie zrobi tego w jakiś zatrważający sposób, tylko wszystkie będą spektakularne, tylko wszystkie będą w taki dosyć powolny sposób, krok po kroku rozpędzać naszą, nasz silnik.
Spektakularny szczególnie. Można oczywiście otrzymać duży bonus za pomocą jednej karty, ale na to muszą zapracować karty zagrane przez was wcześniej. No nic, nic, nic z niczego nie powstanie.
Albo, albo zapłacimy bardzo dużo i to będzie jedyna karta, jaką w turze zagramy. Po zagrywaniu tych wszystkich kart yy, mają one bardzo duży wpływ na planszę, na której no, zgodnie z tytułem terraformujemy Marsa. Będziemy tutaj zasiewać lasy, budować miasta i nawadniać planetę. Cała mechanika pięknie połączona z klimatem, e, wszystko się tutaj bardzo ładnie komponuje. Gra się kończy, kiedy doprowadzimy poziom tlenu od zera do czternastu procent, e, poziom temperatury z minus trzydziestu do plus ośmiu,
Średniej temperatury na równiku, dodajmy.
a także y, kiedy w, stworzymy na Marsie dziewięć obszarów nawodnionych, czyli dziewięć oceanów. To wszystko yy, składa się na naprawdę olbrzymią gamę możliwości. Oprócz tych akcji, które możemy wykonywać z kart, mamy też akcje na planszy. Yy, one są zazwyczaj trochę gorsze, ale za to zawsze dostępne i kiedy tylko gracz chce, to może z nich skorzystać.
I posiada fundusze. Co jest, co jak powiedziałem już raz, jest problemem.
Tak. Do tego dochodzą nam dwie bardzo fajne mechaniki tytułów i nagród. E, tytuły to raczej taki standard, e, po prostu gracz, który osiągnie jakiś, jakiś cel w, poboczny w grze, e, może zapłacić, żeby dostać za to punkty i, będzie, i zablokuje w ten sposób innym graczom możliwość zgarnięcia tego samego celu. Natomiast nagrody to
Przeczytajcie, wtrącę się, tu jest fajna, e, fajny element wyścigowy, ponieważ jest ograniczona e, pula, na, e, pula tytułów. Mamy pięć możliwych tytułów do osiągnięcia, ale tylko trzykrotnie te tytuły mogą być wybrane. Więc e, jeżeli gramy w cztery osoby, no to jest duża szansa, że któryś z graczy, jest, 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 jest pewnie, jest stuprocentowa szansa, że któryś z graczy tytułu nie dostanie.
<laughs> stuprocentowa.
Trzeba się śpieszyć i zdecydować się zazwyczaj na jeden konkretny, e, w co iść już na początku, no bo to są jednak konkretne punkty, które można, e, które można dostać. Oczywiście można też zupełnie to odpuścić i przegrywać jak ja. <laughs>
Dodatkowo mamy jeszcze bardzo ciekawą, wydaje mi się, że innowacyjną, ponieważ w żadnej innej grze tego nie widziałem, mechanikę nagród, która polega na tym, że gracze na koniec gry będą punktować za jakieś osiągnięcie, kto będzie w danej kategorii najlepszy. No, ta, coś takiego pojawiło się już w wielu grach, ale tu ciekawostką jest to, że to gracze sami wybiorą, yy, jaka kategoria będzie na koniec gry punktowana, ale jeszcze do tego muszą za to wydać akcję i zapłacić. Yy, W związku z tym wiadomo, że nikt nie robi tego na początku gry, tylko wszyscy tak czekają do pewnego momentu w trakcie, gdzieś tam w osiemdziesięciu procentach zaawansowania rozgrywki i wtedy ktoś kładzie, kto zazwyczaj jest trochę lepszy w jakiejś kategorii, wybierze, dobra, ta kategoria będzie premiowana punktami na koniec gry, ale nie ma pewności jeszcze, że przez tą samą końcówkę ktoś go w tym nie wyprzedzi. A
No tutaj od razu oceniłbym trochę te dwa mechanizmy na taki plus minus, bo ciężko mi, ciężko mi yy, się jednoznacznie wypowiedzieć, e, w jakim, przy, e, w jakim procencie gier te punkty tutaj będą e, istotne. Fakt, że to są generalnie punkty dość marginalne e, w skali, e, w skali całej gry, chociaż no zależy, jak wykupisz wszystkie, jak wykupisz wszystkie tytuły, jak już ci się to uda, to to piętnaście punktów jest już całkiem sporo. Ale w większości wypadków kupisz jeden, może dwa i to nie jest jakoś strasznie dużo, tak?
ja, ja, ja,
No to jest, jest taki element, wiesz, to jest, jest taki fajny element, że no ja wezmę, ja wezmę, to jemu nie dam i tak dalej, to dobrze działa, dobrze działa, natomiast no nie przeceniałbym roli tych mechanik, trochę mi, trochę mi żal, że może, może powinno być tego trochę, trochę więcej, troszeczkę bardziej jakby to było znaczące, myślę, żeby nie zaszkodziło tej grze.
ja.
No ale to tego, no.
Mi więcej w tym temacie nie potrzeba, natomiast y, zdarzyła mi się partia, że rzeczywiście w grze chyba czteroosobowej wykupiłem wszystkie trzy tytuły, no to wygrałem wtedy. Pytanie, czy da się to odrobić? No ciężko powiedzieć, no bo więcej takich gier się nie zdarzyło, żeby ktoś wszystkie trzy zdobył. A natomiast teraz w grze, którą graliśmy dzisiaj, zdobyłem dwa tytuły i dwie nagrody. No, no, no bardzo dużo, a jednak gry nie wygrałem. Więc wydaje mi się, że to naprawdę bardzo fajnie działa i jest świetnym dodatkiem.
A właśnie, dodatkiem, to taki jest elemencik yy, trochę, trochę, trochę na marginesie głównej mechaniki, która właśnie jest w kartach i na planszy.
No dobra, to widzicie już mniej więcej, o co w tej grze chodzi. Teraz powiem wam, że ja chyba do tych wszystkich zachwytów się dołączę i naprawdę postawię Marsa Całkiem blisko moich ulubionych gier. Z wielką przyjemnością i zaangażowaniem grałem, grałem w tę grę i co najlepsze, najfajniejsze w tej grze i generalnie w takich grach jest to olbrzymie napięcie w ostatnich dwudziestu do trzydziestu minutach gry. Gra trwa półtorej godziny, jak ktoś będzie grał szybko, dwie i pół, dwie i pół jak trochę będzie grał wolniej, a trzy lub więcej, jeśli gracie w wariant rozszerzony.
No, tu mówisz, ten, wiesz, te, te krótkie czasy to są dla dwóch graczy. No bo dla trzech to trzech ciężko mi sobie wyobrazić. Le- Lewin tutaj, nasz kolega z za kadru, mówi, że niekoniecznie. No ja chciałbym to zobaczyć, że to idzie poniżej, schodzi poniżej dwóch godzin w trzy osoby.
Gra,
Ale no okej, jeśli, jeśli, tak jeśli tak Grzesiu twierdzisz, to może tak jest.
gra nie jest za bardzo zależna od liczby graczy, dlatego że jeśli graczy jest dwóch, to oni zrobią po prostu więcej ruchów, dlatego że i tak trzeba doprowadzić wszystkie trzy wskaźniki do końca, żeby gra się skończyła.
No tak, ale jest mniejsze pole do downtime'u przy dwóch graczach niż przy czterech.
No tak, ale mniej ruchów zrobisz.
No mniej ruchów zrobisz, ale będzie więcej, więcej potencjalnie w jednej, w jednej turze, w jednej turze ty możesz się głowić, w drugiej ja się będę głowił, w trzeciej Grzesio, w czwartej ktoś inny.
Będzie...
Eee, no,
No, no nie wiem. Z drugiej strony możesz powiedzieć, że gracze mają więcej czasu na zastanowienie się w ruchach innych, więc szybciej zrobią swój ruch.
no dobra, nie będziemy się posłuchać o to kłócić, w każdym razie ja tutaj od razu zaznaczam, ten czas może być długi, naprawdę może być i do, ja, ja w tego w swoich grach doświadczyłem wszystkich.
Okej, ja grałem pierwszą grę czteroosobową dwie godziny.
Ja, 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 ja pierwszą dwuosobówkę, która była moją drugą grą, grałem dwie i pół godziny, więc, więc yy, naprawdę nie czułem, nie, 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 nie miałem wrażenia jednocześnie, że zacznie się głowie. No ale dobra, wystarczy o tym. Bardzo pięknie, pięknie to do tego, do tego się odwołałeś. Ja powiem szczerze, jestem bardzo zaskoczony. Dla mnie zazwyczaj takie e, hity w gronie e, geeków e, niespecjalnie nie trafiają w moje gusta. I o dziwo, a o dziwo Mars naprawdę w te gusta trafił. To napięcie z każdą turą, kiedy właśnie masz ten wachlarz kart i masę, masę możliwości, masę kombosów. Chcesz zrobić to i tamto i potrzebujesz jeszcze jednej, dwóch tur, potrzebujesz na to środków i kombinujesz jak koń pod górę, coś tu, e, coś tu przesuniesz znaczniki, tutaj poświęcisz może jedną, e, jeden e, punkt przyrostu energii, żeby mieć więcej przychodu, a może lepiej nie, może lepiej wystawić ocean i żeby wskaźnik terraformacji, który jest jednocześnie naszym znacznikiem dochodu w trakcie gry i punktami zwycięstwa na koniec gry. E, ale jak wystawię ten ocean, no to e, może komuś dam, e, może komuś ułatwię decyzję, gdzie wystawiać e, miasto czy kolejny ocean, bo przy, przy, przy oceanie wystawiając cokolwiek zarabiamy pieniądze. A może przybliżę za bardzo koniec gry, a nie chcę tego, bo jeszcze chcę te swoje karty zagrać, jeszcze potrzebuję jednej, dwóch, trzech tur. Masa jest takich dylematów. Jest to bardzo angażujące, bardzo fajne i dość takie, powiedziałbym, e, płynne, to znaczy zawsze masz coś do zrobienia.
Ja się zdecydowanie zgadzam. Chciałbym jeszcze przy okazji wyrazić pewną krytykę tego wariantu dłuższego, wariantu po prostu z rozszerzoną talią o karty korporacji. Zagrałem co prawda tylko raz w ten wariant, ale nie zamierzam grać więcej, bo po prostu gra już była zdecydowanie za długa, a wydaje mi się, że nie wprowadzała więcej, więcej decyzji strategicznych i po prostu nie czuję potrzeby, żeby siedzieć nad tą, trzy, nad tą grą trzy godziny i więcej. Gra ta dwugodzinna jest naprawdę świetnie zbalansowana, świetnie skondensowana pod względem wyborów i pod względem tego, co możemy zrobić. I jest też cała masa dylematów, co mogę zrobić, a co jeszcze bym chciał, ale już nie zdążę. To wszystko sprawia, że po prostu y, s-, mogę z czystym sumieniem po prostu każdemu polecić, y, niech, <laughs> niech w to zagra y, każdy i sam się przekona.
Niech to zagra raz, a potem pewnie tak jak my będzie miał ochotę grać kolejny raz. To się mi naprawdę rzadko zdarza, zwłaszcza przy tak długich grach, że po, po jednej partii mam ochotę zagrać kolejną, a y, przy mojej pierwszej no to naprawdę już tylko nie mogłem się doczekać, kiedy, kiedy zagramy kolejną. E, kiedy, kiedy, kiedy wreszcie komuś dowalę. Teraz, teraz mam już trochę mniejszy zapał do gry, bo ciągle dostaję taki łomot w tę grę, że aż trochę mnie to frustruje, ale <laughs> to nie zmienia odbioru mojej gry i mechaniki jako takiej.
Ja, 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 ja po dwóch godzinach przegrałem jednym punktem sto dwa do sto jeden i <laughs> powiem wam, że to było naprawdę tak wkurzające.
E, Oj, dawno nie widziałem, żebyś tak się zdenerwował po prostu za, na przegraną. Bartek to zawsze, zawsze chce wygrać, to jest zło. Z waszą, e, z waszą ośmioletnią córką chciałby wygrać w warcaby nawet jakby grał. Ale, e, ale, ale no bez przesady, no przyjmuję, przyjmuję po męsku na klacie porażkę, a dzisiaj to naprawdę o, było, było, było grubo. Ale posłuchajcie, czy, te, czy Mars jest grą bez wad? Moim zdaniem nie. Co więcej, jak na taką grę, gamerską grę, gamerską grę, taką, która została bardzo dobrze przyjęta przez e, fanów i zatwardziałych hobbystów, e, ma tu kilka takich wad, które powiedziałbym mogą aż szokować. Znaczy to one są przykrywane przez, przykrywane przez kawał dobrej mechaniki, natomiast e, do czego piję? Pierwsza rzecz, gra jest dość długa, to już ustaliliśmy. Wada, nie wada, to zależy, czy, czy lubicie sobie dłużej posiedzieć nad planszą, czy, czy po godzinie zaczyna, zaczyna was już sen morzyć. Druga rzecz to downtime. To też dużo oczywiście zależy od ekipy, ale jest tutaj pole na to, żeby przymurzyć, żeby przyblokować innych graczy. Co gorsza, w tej grze w pewnym momencie możemy spasować w turze i już nic nie robimy. Jeżeli mieliśmy taki dociąg, taką sytuację, że na przykład zagraliśmy jedną kartę, czy nawet dwie karty w, przy jednym, za, za, za jednym razem. Wyzuliśmy się z pieniędzy, wyzuliśmy się z surowców, nie mamy już roślinek, żeby zasadzić las, nie mamy ciepła, żeby podnieść atmosferę, temperaturę atmosfery. Siedzimy i czekamy, a inni gracze być może tam mają jeszcze akcje i przymóżdżą, czy ta kolejność, czy taka. No jest to wtedy można wyjąć komórkę i zagrać sobie w Dominiona.
No naprawdę, naprawdę ci się zdarzyło tyle, że musiałeś czekać, aż inni...
No zdarzyło mi się.
Jak gracz... Naprawdę ci się zdarzyło?
Zdarzyło mi się, zdarzyło mi się w pierwszej grze naszej tutaj, znaczy w pierwszej mojej grze tutaj w melanżu. W melanżu. Wiem, że trochę była tam wtedy jeszcze imp- sytuacja imprezowa, ale owszem, owszem, kilka razy czekałem, a nawet czasami czekałem krócej, ale no to jest denerwujące, no, że troszeczkę, że, że siedzisz, możesz pomyśleć, no ale dobra, już wymyśliłem wszystko, jeszcze czekam, aż, aż ta tura przejdzie, no weźmy już zacznijmy produkcję. Eee, to też oczywiście dużo zależy od was. Jeśli chodzi o takie czysto mechaniczne zarzuty, mam dwa. Pierwsza rzecz to jest losowość kart. Tę losowość kart e, można e, w sporym stopniu, w pewnym stopniu ograniczyć, korzystając z zasady draftu. Zamiast dobierać co turę cztery karty i z tych czterech kart kupować coś dla siebie, bierzemy cztery karty, zachowujemy jedną, pozostałe przekazujemy w lewo bądź w prawo e, i tak dalej. Z, typowa mechanika draftowa. No ale to jednak nadal, nadal może być tak, że czekacie na właśnie na czego, coś, jakiś element do waszego komba, jakąś kartę z symbolem, albo chcecie kogoś wyprzedzić e, przy nagrodzie naukowca, albo potrzebujecie jakichś mikrobów, e, które, które nie, jednak na złość nie chcą wam wyjść. Zdarza się to. No to nie jest to jakieś, nie jest, myślę, determinujące dla gry, ale troszeczkę, troszeczkę e, denerwuje, troszeczkę może e, wybić was z tempa. E, A czasami no, nie sposób się na to przygotować, bo z jednej strony dużo tych kart dobieramy i możemy się spodziewać, że, że w końcu coś, co, czego potrzebujemy, nam się trafi, no ale czasem się nie trafia. No. Take it or leave it. No taka, taka, w tej grze aspekt karciany jest bardzo e, istotny, no i wszystkie wady, związa- e, jakie mają karcianki, czyli między innymi losowość, też tej grę dotykają. Druga rzecz też jest w sumie kwestią drobną, natomiast strasznie mi razi takiego właśnie, patrząc na ten e, całość dzieła, to jest taka właśnie e, rysa, taka e, łyżka dziegciu w beczce miodu. Negatywna interakcja. E, dodana tutaj moim zdaniem zupełnie na siłę i niepotrzebnie. E, mamy tutaj interakcję na planszy, e, w rozstawieniu, w rozstawieniu naszych miast, możemy się trochę poblokować, ustawiać się tak, żeby ktoś wystawił nam lasy, które sprawią, że nasze miasta będą punktować za te lasy, bo punktujemy za wszelkie lasy, nie, nieważne kto je zasadził. E, mamy tutaj wyścig, wyścig o nagrody, o nagrody i tytuły. Eee, I nagle nic z tego, a generalnie w większości, przez większość czasu coś tam sobie dziubiemy, e, montujemy jakiś silniczek, zbieramy karty, e, ulepszamy naszą produkcję, e, zbieramy, zbieramy zasoby, które pozwolą nam coś kupić i nagle ryb, ktoś nam zrzuci kometę i rozwali nam wszystkie, wszystkie roślinki albo obniży gdzieś tam produkcję. Tak po prostu, czasami przez przypadek, po prostu potrzebował zagrać tej karty i może komuś zaszkodzić, no to zaszkodzi, tak nikt, przynajmniej nie wydaje mi się, albo jest to, jest to rzadka sytuacja, może nie rzadka, może nie rzadka, no czasami się po, po, może ktoś świadomie taką kartę zagra, ale często zagrywają dla własnego profitu, a przy okazji ma tam jakąś negatywną interakcję, a to jeszcze ciebie zdzielę.
Nie lubię tego. Po prostu tego nie lubię, kiedy sam sobie nad czymś pracuję i ktoś i rykoszetem oberwę. Jeżeli gra jest negatywna, ma negatywną interakcję wpisaną samą w siebie, jeżeli się tutaj tłuczemy non-stop, non-stop, okej, to jest, to jest, to jest fajne. Jeżeli gra jednak stawia na robienie, na, na uprawę własnego poletka i nagle ktoś mi na to poletko, poletko wlezie w buta, z butami, to mnie trochę boli. Tych kart nie ma dużo, one mimo tej negatywnej interakcji nie zmieniają aż tak wiele, chociaż miałem taką jedną grę, w której naprawdę mi mocno pomieszali plany kompletnym rykoszetem, z tego co się zorientowałem, Bar- Bartek, Bartek mówił, no nie, no dobra, tylko tobie mogę zaszkodzić, bo, bo, bo coś tam, już nie pamiętam, no to, to mi zaszkodził akurat i rzeczywiście zaszkodził mi strasznie, bo inni nie mieli, dokładnie, dokładnie tak.
Bo inni, bo inni nie mieli to czegoś, co zabierałem.
Eee, a wcale nie byłem graczem prowadzącym, właśnie gdzieś tam byłem w tylu i była moja pierwsza gra, kiedy oni już, yy, przynajmniej część, część z nich grała kilka partii. Eee, no po prostu uważam, że to tak designersko jest to, jest to karkołomne rozwiązanie, no i szkoda, że już tam dowalili jeszcze to, no ale mówię, to jest w sumie, w sumie drobiazg i yy, tak jak już powiedziałem, no łyżka, łyżka dziegciu, yy, jednak tego miodu jest dużo, dużo więcej.
Ja się nie zgodzę prawie ze wszystkim. <laughs> Teraz... <laughs> Więc tak, yy, za, zaczynając od początku twojego wywodu, yy, czas rozgrywki to jest cecha nie wada. Yy, losowość to jest cecha nie wada.
Nie, no powiedziałem, to jest, to jest, to jest...
Yy,
No nie, no to może być wada, no daj spokój, no jeżeli ci losowość yy, ustawia grę, no bo gra jest tylko losowa, no tutaj nie ma tak, ale
yy, grajcie z draftem, grajcie z draftem i już wybór jest tak duży, że nie uważam, żeby... Okej, rzeczywiście losowość może być wadą, jeśli gra jest kompletnie losowa i trwa trzy godziny, to to nie ma sensu. Natomiast yy, yy, losowość w tej grze yy, uważam, że nie jest wadą, dlatego że jeśli będziemy grali z draftem, rzeczywiście bez draftu to się może, yy, mo- można się wkurzyć, yy, dlatego polecam zdecydowanie grę wyłącznie z draftem. Yy, jest tak dużo kart do wyboru, że ja kompletnie nie czuję się ograniczony. Yy, downtime yy, uważam, że naprawdę jest go mało. Zdarzyła nam się partia, w którą zagraliśmy w trochę zbyt imprezowych warunkach. No nie był, nie, nie, nie był to jakiś hardkorowy melanż, ale, ale no było trochę za głośno i no w takich warunkach nie grajcie, to jest gra spokojna i wtedy downtime'u naprawdę nie będzie albo będzie taki no taki delikatny, standardowy jak w wielu eurograch. No i ostatnia rzecz, z którą rzeczywiście się zgodzę, to jest ta negatywna interakcja, która, potwierdzam, nie jest kompletnie potrzebna. Wystarcza to, co jest na planszy, natomiast takie przypadkowe dowalanie graczom, bo akurat zagrałem taką kartę, no jest frustrujące, jest niepotrzebne. Też uważam, że nie powinno go tu być. Albo w grze łoimy się na całego, tak jak w innowacjach, <laughs> dokładnie.
w innowacjach.
I, I zresztą innowacje to jest, ja bym powiedział, że te, te gry mają w sobie coś wspólnego, bo obie to są generalnie yy, yy, gry, w których napędzamy swój silniczek kartami, są bardzo długie, ciężkie gry, każda karta jest inna i
Czy w Guildhallu, no. No tak, no też możemy grać kartę dla efektu i w mniejszym stopniu niż w innowacjach, ale też istotny jest symbol, który, który gramy.
tak, no i yy, także Te gry mają pewne cechy wspólne, no i o ile w innowacjach łoimy się cały czas yy, yy, po prostu jeden za drugim, no to tutaj jednak budujemy swoje własne imperium. No i to, że ja gdzieś tam kogoś ugryzę i, i raz to mu nic nie zaszkodzi, bo akurat miał tych surowców więcej i tak zrobi co chciał, a za drugim razem jednego mu zabraknie, bo akurat ja mu zabrałem, no to to może być bardzo frustrujące, bo gdzieś tam małe ugryzienie może mieć efekt mały, albo może mieć efekt duży, bo na przykład akurat nie dał rady postawić tego trzeciego lasu, żeby zostać ogrodnikiem.
Dobra, dobra Bartek, skończmy już to, bo, bo, bo w sumie naprawdę drobnej wadzie powiedzieliśmy chyba więcej niż o zaletach tej gry, ale z drugiej strony pewnie o zaletach to już się nasłuchaliście. E, na pewno, no.
Dobra, wracając, bo wydźwięk musi zostać pozytywny. Słuchajcie, gra jest genialna i, i naprawdę ją bardzo polecamy.
Tak.
Świadczy o tym chyba przede wszystkim to, że nakład już się wyprzedał. E, jeśli znajdziecie jeszcze coś w sklepach, to kupujcie.
W Essen, posłuchajcie, były kolejki, kolejki jak, jak rzucili w jednym sklepie, to ustawiali się z samego rana kolejeczka, a potem rzucili się jak po parówki za P R L-u, wyrwali, ktoś tam już szedł, zdobyłem, zdobyłem, no a potem no, poszło chyba dziesięć egzemplarzy, jakoś coś koło tego, reszta rozeszła się ze spuszczonymi głowami. Ojejku, naprawdę, to, czy ale ta gra jest aż tak dobra, żeby się na nią rzucać jak szczerbaty na suchary, to nie wiem, ale, <laughs> ale, ale jest, ale jest y, warta na pewno zagrania. Na pewno co najmniej warta zagrania.
Z, z, zdecydowanie tak. Tak jak, tak jak mówię, nakład sprzedany, kupujcie w sklepach co jest, bo na pewno przed świętami to wszystko podrożeje. Jestem pewien, że będzie druga edycja, więc też nie, nie przesadzajmy.
No więc e- ewentualnie jak nie chcecie zagrać w święta, to poczekajcie, <laughs> może rzeczywiście. No.
Już tam, już tam podobno są jakieś głosy, że druga edycja będzie lepsza, bo coś tam, gdzieś tam jakiś błąd na karcie, czy, czy, czy nawet... Czy nawet podobno pewne elementy mają zostać podrasowane co do jakości. Zdecydowane tak, zdecydowanie polecamy i
I, i czekaj, czekaj, zanim się pożegnamy, to jeszcze coś obiecaliśmy. Coś, coś ty obiecałeś, więc się wywiązuj.
to nie jest element gry, to jest podkładka, którą możecie kupić od GeekModa, który nam przekazał, żebyśmy mogli wam zaprezentować. Bardzo fajnie się z tym gra, bardzo, bardzo miły taki upgrade do gry.
Tak, bo tutaj te, te, te kosteczki trochę latają. Mi to jakoś nie przeszkadza strasznie, ale wiem, że jest wiele osób, które, e, które są uczulone na to, że to może latać na morze. No nie da się ukryć, nie da się ukryć.
Zdecydowanie, zdecydowanie lepiej się z tym gra.
Więc...
Można to sobie przykleić do tej planszy. Mi się tego oczywiście nie chciało zrobić, ale i tak uważam, że jest fajnie. No, także dzięki za uwagę.
A do GeekModa sobie znajdziecie link gdzieś tutaj, tak? Znajdziecie?
Znajdziecie.
Znajdziecie. Dobra. Cześć!